Hej, hej, siemanko, z tej strony M4ttez, a to jest drugi odcinek z gry Snowtopia. I mamy podziękowania od twórców za to, że sobie gramy i odciągnęliśmy jakby cel wprowadzenia, cel tutorialu i osiągnęliśmy 150 narciarzy w naszym ośrodku. Ale kontynuujemy sobie rozgrywkę cały czas. Z tego co zauważyłem, nadal nic nowego tutaj jakby nam się nie odblokowało, ale myślę, że nie ma takiego problemu, że jakby w ogóle... Co? Co tu się w ogóle... No nieważne. Zobaczymy, co tam się dalej będzie dziać. Ja tu sobie dalej oczywiście <clears throat> pogram, porozwijam nasz tutaj kurort narciarski. Już mam parę pomysłów. Z racji, że chciałbym w tym odcinku połączyć tą stację z tą i wybudować dla tej stacji też jakieś parę wyciągów. Widzę, że tu też, tu trochę idzie. Nie, tu nic na razie chyba nie będziemy robić, chociaż może. Zobaczymy. Na pewno będę chciał ten szczyt zaadaptować na całkiem sporo wyciągów, które by mogły iść w każdą właściwie ze stron do każdej z trzech stacji, które tu mamy. No i tutaj jest całkiem fajna w ogóle lewitujące drzewa. Dobra, ta gra jest pod alfą i nie przesadzajmy, dobra? I tak, chciałbym doprowadzić w sumie tutaj trasę i mógłbym to zrobić nawet teraz. Tylko pytanie, jak ja tu chcę doprowadzić... Czy ja dobrze widzę, że ja mogę... Nie no, bez przesady. Chciałbym... Znaczy, najbardziej to bym chciał, żeby można było robić takie stacje, wiecie, połówkowe powiedzmy, co normalnie jest używane i nigdzie nikomu nie przeszkadza, jeśli chodzi o łamanie takich długich wyciągów. I szczególnie boli mnie jeszcze... Dobra, chyba dotąd możemy to... Powinniśmy dać radę tu przejechać. I szczególnie boli mnie to, że gondole mają... Co tu jest opisane w ogóle o niej? Że mają wbrew pozorom tak krótki zasięg, no bo... No bez przesady, że gondola tu jest już... Ale nie, no ona sobie tu daje radę. Czy też tu zrobić jakieś takie hardkorowe? Nie brzmi to głupio. Zobaczmy, jeśli byśmy ją dali tutaj. Nie.
No tak. Powiedzmy, że generalnie jakby była trochę dalej, to ma to sens. Ale no dobra. Wygląda to jak trasa, więc możemy tu też na razie stworzyć, więc do tamtego się zaraz zabierzemy. Ale co chciałem właśnie powiedzieć a propos tego, że no, są normalnie takie stacje połówkowe, które by miały naprawdę spory sens. Czy ja tu mogę przeprowadzić właśnie trasę przez skały? Nie no, gro bez przesady. Ale tędy bym bardzo chętnie zrobił taką ultra czarno-czerwoną w sumie trasę. Tutaj ona, kurczę, myślałem, że ona będzie... Nie no, jest very hard. Dobra, i teraz z tej strony jeszcze chciałbym na tą stronę przeprowadzić trasę. Udałoby mi się tędy to zrobić? Oczywiście, że tak. Znaczy jak patrzę na tą trasę, to sam bym tędy pozjeżdżał <laughs> bardzo chętnie. Tylko tu trochę ten zakręt jest taki... Okej, czyli już mamy stąd też fajne połączenie. Co prawda tutaj nie ma żadnego wjazdu na górę, ale to może sobie chwilę to ogarniemy. Wszystko by mi się podobało, gdyby nie ten perfidny słup po środku. Nie, to nie będzie dobry pomysł. Więc teoretycznie ktoś by miał po zjechaniu tutaj miałby całkiem na razie problemy. Ale dobra, jesteśmy dopiero początkującym, że tak to ujmę, kurortem narciarskim, więc nie przesadzajmy. Dobrze, teraz żebym wszędzie zbudował to, co chcę zbudować, bo tu już nie pamiętam, co chciałem. A, tu mają być te połączenia całe. Otworzyłbym tą stronę na razie, żeby zaprosić tutaj z tej mieściny naszych tutaj przyszłych narciarzy. Tu bym jeszcze jakiś mały otworzył, bo tu są takie fajne małe górki dla ludzi, którzy powiedzmy chcą się pouczyć.
Myślę, że tutaj byłaby taka nawet spoko. Takie dla ludzi, którzy by chcieli się pouczyć, po czym tu będzie czerwony stok. No właśnie. Patrzę tu, gdzie by było w miarę łagodnie. Nie, to sorry ziomek, ale to jednak nie teraz. Usuwamy to. Poszukuję jakiejś łagodnej górki, tylko tu widzę, że jest całkiem, generalnie całkiem stromo. No nic. Wow. Co się tu wydarzyło? Dać mi tu drugiego pracownika. Tego się nie spodziewałem, że oni mając z tej strony do dyspozycji... Cóż, zdecydowanie, no bo ta trasa jest łatwa i ona jest strasznie duża. A w ogóle czemu te krzesełka są tylko dwuosobowe? No i właśnie to też mnie boli, bo powinny być też, no nie wiem, no dwu to bez przesady, no to przeżytek, ale na przykład cztero-, ośmioosobowe to wszystko powinno być droższe, ale jestem dobrej myśli, że zrobią naprawdę dobrą grę, bo gra się w to naprawdę przyjemnie. Tylko że tu by się przydało... Powiem tak. Zjadą sobie tutaj tą końcówką. To w ogóle jest nieaktywne na razie z tego co widzę. Tak. No ale dobra. Jestem myśli, że oni sobie tu poradzą. Ja im tu wybuduję, wiecie, no ekip był rozwój i tak dalej, i tak dalej. Tylko to będzie jeździć znów w śniegu. No ale to skądś sobie najwyżej pracownika odbiorę. Chociaż tu wszędzie pracują po jednym. Wow, w ogóle ludzie się stąd wynieśli? Co jest? Jakby gdzie są wszyscy w ogóle stąd? Nie wiem. Poczekam sobie może na nowego pracownika, a tymczasem sobie doprowadzę tutaj trasę zjazdową. Bo chciałbym, żeby ona szła tak... Dobra. Nie no, co jest? Wtedy tak zamuliłem, ale co ja tu właśnie zrobiłem przed sekundą? Myślę, że dobra.
Zrobimy taką nartostradkę może. No tu będzie fragment niebieskiej. No ale widać, że powiedzmy jest to dość długa trasa, ale wbrew pozorom to on, nie no, będzie jako medium, ale jest ładna, mi się podoba, sam bym jeździł. Już w ogóle ludzie zjeżdżają, a ja sobie tu mogę ustawić to w ogóle. Też jest fajne. No proszę mi to na razie, nie wiem, wyłączyć. Mogę tak zrobić? Czy nie mogę? Właśnie jakbym mógł, to by było fajniej, bo mam teraz problem, że tu ludzie będą czekać, a to nie działa, bo nie ma pracowników. A nie, jeszcze jeden nowy i super. Czyli otwórzmy sobie to. Teraz myślę, że się skupię na polepszeniu przepustowości moich wyciągów niż na budowie nowych. Bo z tego, co zauważyłem, to na tej... A, już myślałem, że się wynieśli, ale tu całkiem fajnie, całkiem ich dużo jeździ, więc spoko, spoko. Tu będą musieli uważać, bo jak ktoś powiedzmy nie wyhamuje, to będzie bolało. Chyba że im to tutaj... Jakbym mógł edytować te kurcze stoki, to by było fajnie. Bym im poprowadził bardziej... Dobra, zróbmy delete. I przeprowadźmy im jeszcze raz tą całą trasę. Ok. Teraz jeszcze muszę zrobić odbicie stąd tutaj, tak czy siak. Ok. I teraz jeszcze bym może spróbował zrobić coś tak bardzo bez sensu. Czemu to w ogóle działa, jak tu nie ma ludzi? Co jest? Nie, coś ja tu jednak pogmatwałem. Bo stąd będą mieli możliwość tylko ci, co zjadą sobie z góry, więc... A dam radę to połączyć? Medium. Ustawmy sobie to, że to jest easy, no bo bez przesadyzmu. No i zobaczmy, jak tam dalej działa to nasze imperium piękne. Tu bym jeszcze jakieś postawił dla tej mieściny, ale no nie mamy na razie pracowników, żeby to wszystko ogarnąć. Tu to wszystko ledwo działa.
Więc dobra, to później. Na razie ci mają dostęp do jednej i drugiej, więc oni sobie mogą tu jeździć. Już mają dostęp do całkiem fajnych tras. Jeśli chodzi o tych, to... Dobra, oni sobie tu jakoś radzą, jednak mądrzy są całkiem ci narciarze tutaj. Ta trasa jest fajnie okupowana, więc to mi się podoba. A jak tam nasza pierwsza w ogóle historyczna trasa? Też trochę ludzi jeździ. Na naszym orczyku widzę, że... Cóż, na tej trasie nikt nie jeździ, więc... Czemu jak nie ma pracownika na orczyku, to... Nie wiem. Ale widzę, że tu są całkiem kolejki duże, więc możemy przyspieszyć dla tych. I jeszcze gdzieś marudzili, że ta trasa jest aż tak uczęszczana. Ciężko stwierdzić, ale pytanie, czy wrzucić tutaj... A tu już jest dwóch workersów. Zobaczmy, jakbym to odpalił, jak tam mi będzie się to wszystko powodzić. Mogłyby być jeszcze jakieś takie, wiecie, statystyki bardziej... No bardziej po prostu. Bo nie wiem teraz, czy to ma sens w ogóle. No dobra, tu będą kolejki, ja nic tam nie poradzę. Dobra, to weź to na razie wyłącz. A ja bym włączył tą i zobaczył, co się będzie dziać. Ktoś, mam nadzieję, że powinien sobie tym jeździć. Jeśli chodzi o tą trasę tutaj jeżdżą, w ogóle mi bardzo fajnie wyszło. W sensie tak z każdej strony mają dostęp. Trasy są takie przyjemne. Chyba w miarę. Z tym będzie trzeba coś pomyśleć. Najwyżej to im przebuduję na gondolę później. Cóż, powiedzmy, że dużo śniegu napadało, tak? To jest alfa, nie marudźmy. Po prostu. Ta trasa się cieszy, kurczę, bardzo dużym tutaj uznaniem, więc dodajmy sobie po prostu. Ciekawe, ile w ogóle pojemności ma ta gondola, bo jak zobaczę, że Easy Slope, co jest? Skiran 5 4 to był 1, ten był... Który to jest piątka? Jejku, proszę mi to dać. To jest piątka, czyli on sobie musiał przyjechać stamtąd, żeby sobie pojeździć na czarnej trasie. Dobra, czyli ta trasa jest całkiem fajnie uczęszczana, to mi się podoba. Tutaj mamy nieobciążone też wyciągi, więc spoko. No i tu mamy tragiczną kolejkę, bo tu nic poza tym wyciągiem nie ma. Więc może by im coś tu wybudować. Ta trasa w dół tutaj by wyglądała całkiem przyjemnie. Spróbujmy sobie najpierw wybudować tutaj krzesełko. <clears throat> Tylko, właśnie pytanie jak na razie. Bo przez to, że nie można tego jakoś fajnie zaginać, to ja tu jestem pozbawiony jakiejś mocy twórczej. I dobra, ja mam pomysł, co by tu wybudować. Zrobię sobie taki klasyczny... Dobra. No tak, i oczywiście znów jestem kretynem i znów nie zauważyłem, że skończyło mi się miejsce do nagrywania, więc... Tak. Skończyłem z tego, co widzę, po prostu nad tworzeniem tutaj tego, więc już prezentuję, co się tu wydarzyło. Mówiłem do tej pory, że mamy już sporo pracowników, więc sobie ogarnę po prostu ilość ludzi, którzy tu mogą jeździć. Widzę, że tu mogę im dodać jeszcze jednego pracownika na spokojnie. No i teraz tak, zagospodarowywuję powoli tą górę, czyli robimy tutaj całkiem spory ośrodek narciarski. Nie wiem, czy to już włączyłem, jak było, ale widzę, że są jakieś tam kolejki, powiedzmy plus minus. Czemu to się tak tu zlagowało? Halo? Ludzie tu czekają na ten. Dobra, mamy pracownika, możemy tu dodać. Dobra, kończę bezsensowne mówienie i teraz tak. Tu powstały takie gondolki. Ta już naprawdę wygląda mega fajnie i co prawda jeszcze nie jeździ, ale widoki stąd będą naprawdę przednie. Stąd tutaj też będę mógł pierdylion tras dosłownie stworzyć na każdą możliwą stronę. Więc tu będzie całkiem fajnie ta góra zagospodarowana, ale to w przyszłości. Na ten moment otworzyłem tutaj czerwony stok. Mam nadzieję, że ludzie się nie...
Są znudzeni. No bo tu już ma fragmenty ta trasa takiej zielonej, powiedzmy, tylko początek jest taki mega ostry. Prawda, do tej gondoli mamy całkiem spore kolejki. Tu się już chyba uspokoiło. Co i tak jest całkiem fajnym wynikiem na tym wyciągu. No i dobudowałem trasę na tą stronę. Wreszcie, czyli też trzecie miasteczko ma już dostęp do naszej tutaj bazy wyciągowej, ponieważ jak sobie przyjadą stąd, zjadą, wjadą, wszystko jest ok. Jeśli chodzi o to, nie wiem, czy oni sobie mogą jeździć pomiędzy tymi wyciągami, bo musiałbym ewentualnie stąd doprowadzić tutaj orczyk albo kanapę, tym się zajmę, żeby poprowadzić po prostu stąd ludzi tutaj, nie? Bo tu inaczej nie mam możliwości, żeby... Chociaż teoretycznie tym by się można też zająć w przyszłości, żeby zagospodarować jeszcze tą całą część. Generalnie, wow, tu będzie naprawdę bardzo dużo wszystkiego. No dobra, ale na razie. Tu jeszcze mogę dodać jednego, bo tu ta trasa, no to wow w ogóle. Dobra, ci są generalnie zadowoleni z tej trasy, to mnie ogromnie cieszy. Co prawda są przeogromne te kolejki i boję się, że po prostu ta gondola tu ledwo wyrobi. Może zrobimy jakieś krótsze odcinki po prostu dla tych, kto na przykład boi się tam. Szkoda, że nie można, nie wiem, robić takich połówkowych tras, to by się całkiem przydało. Coś bym jeszcze może na tą stronę gdzieś tu ten... Już tu sobie jeżdżą i tu na razie jest wszystko ok. Dobra, myślę, że na tym możemy skończyć jak na razie. Jak zwykle zachęcam Was do pobrania sobie tej gry ze strony producenta, z linku, który jest poniżej. Po prostu zwykły odnośnik do strony z tą grą. Gra jest obecnie w alfie, otwartej alfie, no w sumie sam siebie wykluczam. Na wishliście można sobie zwishlistować na Steamie, to też zachęcam, bo to podobno całkiem fajnie gry na tym mogą sobie robić pieniądze i zabezpieczać środki na rozwój. No i jak ktoś chce sobie stworzyć własne imperium narciarskie, to bardzo serdecznie polecam. A tymczasem cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, no i na razie.